Mamy taką liczbę, no i co my tu chcemy zrobić? My tu chcemy skorzystać, jak zawsze, z praw działań na logarytmach, czy tam jak to się nazywa. No to nam tu będą potrzebne takie fakty, że jak mamy logarytm, ileś logarytmów, powiedzmy x logarytmów z, przy podstawie z a, z b, to to jest to samo co logarytm z a z b do x. Czyli po prostu to wskakuje na górę. A druga rzecz to jest to, że jeżeli mamy logarytm z a z b minus logarytm z a z c, to to jest to samo co logarytm z a z b przez c. No dobra, no to patrz. Mamy dwa logarytmy dwa z trzech. No to tak jak powiedziałem, korzystamy z tego, no i dostajemy logarytm dwa z trzy do drugiej, tak? No dobra. To, to na razie zostawiamy. I teraz weźmy sobie to. No to mamy tak, dwa logarytm dwa z pięciu. No i tu się dzieje dokładnie to samo. Ta dwójka leci na górę i mamy logarytm dwa z pięciu z dwóch, tak? To ja może zaznaczę, że ta dwójka leci tu i ta dwójka leci tu. No to teraz my jeszcze wiemy, że my mamy te dwie rzeczy od siebie odjąć. To jeszcze zróbmy jedną rzecz. Jeszcze napiszmy, że to jest logarytm dwa, trzy kwadrat to jest ile? To jest dziewięć. A to jest ile? Logarytm dwa z pięć kwadrat, czyli dwadzieścia pięć. No to teraz odejmujemy. Mamy logarytm dwa z dziewięciu minus logarytm dwa z dwudziestu pięciu. No to co? No to robimy dokładnie to. No więc to będzie równe logarytm dwa z dziewięć przez dwadzieścia pięć. No bo patrz. Ta dziewiątka to jest ta dziewiątka, a ta dwudziestka piątka to jest ta dwudziestka piątka, co nie? No tak samo jak tutaj. E, zgodnie z tym wzorkiem. No i tyle. Jak doglądałeś do teraz, to koniecznie poleć film znajomym i napisz w komentarzu matura-, maturalna essa. A ja się żegnam. Oglądaj nasze filmy, lajkuj, subskrybuj, wpadaj na TikToka, Instagrama, linki w opisie. I powodzonka, wariacie.